Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszt, nie tylko. Jestem w gołębniku. Tutaj jest młody. Nie wiem, co to będzie. Pocztusa perukarz pewnie. Dawno sprzątałem tu. Widzę, że młody jakiś zdech. Siedzą se tu wszystkie. Tu pocztusy są. Mają tutaj jajka i tu. Tu siedzi Tipler i ten. Tu siedzi biała samica i nie wiem. Ciepło chociaż. Zimne. Nie wiem, czy coś będzie z tego. <coughs> Budapeszt. Budapeszty żółte się nie sparowały. Niestety. Samiec Budapeszta skrzydło złamał. Pokażę wam młodego, który po wczorajszym ataku jastrzębia. Tutaj jeszcze są młode. O, dwa. Ciekawe, czy będą też półkingi. A ten jeden king, ten półking, co został, to go koty złapali, dziadek mi mówi, tylko pióra zostały. Dobra, pokażę wam tego młodego. Zrobię cięcie. Kurde, tak go jastrząb złapał wczoraj jadł. Ale wrócił ten młody. Nie wiem, czy on umie jeść. Nie wiem, czy on będzie latał. Raczej nie. O. Kurde. Dawałem go rano do wody, nie chciał pójść. Tutaj są dwa młode. Tam jeszcze młody jest, te jajka. I ten. I tutaj Budapeszt jest. Siedzi se. Kiedyś tutaj przyszedł. I tak został. Kot mi tu wchodzi. O, tutaj też jest samica motyla. Dostałem kiedyś gratisie, ale mi ona nie jest potrzebna za bardzo, więc dzisiaj po nią ma przyjechać i dorzucę mu wyszwancu winerka w gratisie. Wyszwanc. No. I idę coś na dworze nagram. I tego młodego zabiorę. I se tak chodzą. Gdzieś latają te pocztusy. Jeden młody ciągle. O. Ciągle gdzieś lata, nie wiem gdzie. Ale codziennie go nie ma prawie. Tutaj koleżanka przyszła. O kurde. O. I se tak chodzi tu. Ma nowych koleżan koleżanki nowe chyba. Przywiozłem ostatnio od, dziad... od babci i dziadka. I se tak chodzą. Gołębie. Ale już zamknięte były. Nie, nie są otwarte. Całą noc. Ani cały dzień. Nie no. Kurde. I zamykam ich teraz. I wypuszczam później, bo już jak jastrząb zaatakował, to już atakować będzie. I se chodzą. <clears throat> Hmm. Się wystraszyli. Jastrząb cały czas lata. I duży, i mały, i średni, i bocian jeszcze. Ich straszy. Tutaj King został młody. O. Nie wie, co się dzieje, ale jastrząb pewnie jest, bo już jaskółki ćwierkają. O. Polecił. Tam se chodzą teraz. Pszenicę zbierają. I jęczmienia trochę. Dobra, robię cięcie, coś się będzie działo. Dwa pocztusy jeszcze rano leciały, widziałem. Robię cięcie. I, i taka sztuka weszła. Zamojski. Tutaj młodych się powykluwało teraz. Dużo. To będzie na tyle dzisiejszego odcinka. Wymienię się na pięć pocztowych. Ale nie były na dachu. Wypuściłem ja i poszło wszystko. No, taka fajna. Chwila. O. Taki górniaczek. Fajny. Bez obrączek. Niech se lata. Jutro go wypuszczę. Z, z tymi gołębiami i tyle. Idę im je przyniosę. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Na razie.